Ten to jakiś wścieknięty jest. Nie, to chyba będzie tamten. Ten będzie ten? To będzie tu.
Ten to jest ten.
A, <laughs> ten jest ładny.
No ten jest ładny, co nie?
I tutaj mamy, dobrze nawet leżącego chyba nawet, nie wiem.
Ja nie chcę wydawać tych 2 euro.
Joda. Idź. Ojej.
Ale to jest z filmu, nie pamiętam.
A co to? Zjadliwy kwiatek?
Nie, on jakoś ma na imię.
No duszę to misiu, ale to ciekawe. Dobra, zbliżamy się do stoiska z magnesami, różnymi rzeczami. Magnesy po 3 euro, stara cena 2,99. No, to nie ma jak tego przekręcić, bo te wszystkie magnesy się odczepiają. Ach.
Ej, ten mi się podoba.
No, to jest taki zwykły
I ten biały, te dwa mi się podobają.
płaski. Nerki. Okulary. Dolce Gabbana. Nie wiem, Chanel? Nie. Versace.
Ej, mama, to po 2 euro.
8 euro okulary? Tak, 8. Bransoletki.
Ej, to jest ładne. O, to są te bryłki.
Kubki. Ten jest ładny kubek. A to są też magnesy?
Zegarki.
Ale ładne.
No, a tutaj żarówka pani.
Ale to jest piękne.
A dobrze, że nie zbieramy kul.
No. Kiedyś zbierałam, pamiętam.
To są kamienie.
Fajne wisiorki.
Indyjskie znaczki. Chyba indyjskie. Kikieł tu jest.
Mi się to...
No. To jest słonik.
Jezus, takie koty.
No koła.
Takie duże?
Mm.
Mi się tu...
Jeszcze chyba większe są. Mm.
Mi się podoba.
Siemanko.
Gdzie to mama?
Tu na szczęście szkatułka. Kup sobie.
Mama 11 euro.
Ale patrz, te duże jakie ładne. Patrz, ta mała 11, te duże też. Te są ładne.
Nie.
Bo Nadia lubi wydawać pieniądze.
Na labubu.
Nie, nasze. O. Ładnie. Idziemy dalej. Dobra, tu mamy piłki. Tu mamy znowu stoisko z magnesami. O tych magnesów to idzie serio oczopląsów dostać. Ale tu nie ma tego, co ja bym potrzebowała.
O, tu są te diamenciki ładne w cenie.
A tu my byli dzisiaj. Tylko tu z Lią tu się nie da chodzić. Tu masz też, patrz.
O, nie, już takie przesadzone.
Szkatułeczki. Nie?
Już taka przesadzona.
No. O, tu konik ładny. O, tutaj są spinki. O, Nadia, my tutaj nie były. Na tym stoisku.
Co?
A, tu masz... Nie, to są te takie...
No właśnie, to są te przeźroczyste, one mi się podobają.
Ta jest taka ładna. No, ciekawe po ile ona jest.
Nie, to jest ładne.
Ile one są?
Nie wiem. Chyba euro?
No.
A nie, 3 euro.
Co? Gdzie masz cenę?
Tyle nie stałeś.
Serio? 3 euro? Taka mała? Ale ładne te przeźroczyste są, no bez przesady. A to są kolczyki.
Euro. Takie małe?
Brązowe. A nie są to do nosa?
To co?
Do nosa?
Nie.
Nadia 12.
Ale co?
No te, co na łóżku mamy. Torby 22. Oj, tutaj taki piękny i ciekawy po ile on jest, bo to pisze Bibione. Ciekawe jestem po ile. Kolejny ręcznik i już tata by mnie z domu wywalił. Ale trzeba powiedzieć, ojej, ten jest ładny, ale nie, tu chyba nie pisze Bibione. Tak. Ale dziwne, bo tu nigdzie cen nie ma. Jejku.
Dla jakiego dziecka to jest?
No dla ciebie na przykład.
Dla mnie takie majteczki.
No większe są przecież. No zaraz zobaczymy, po ile są ręczniki. Dobra, już wiem. 1,12 euro, 2,20. To są ceny. Ale tu są ładne spineczki. Takie dziewczyneczki.
A do czego to jest?
Do...
Tych maszyn?
Mhm. 15 euro. To mają chyba najdroższe ręczniki tutaj. No to wychodzi. 12, 20, nie wiem.
Po ile to sobie kupię?
No nie wiem, czy sobie kupić, bo nie wiem, po ile są, Nadia.
10 euro.
10 euro. O, dyszka.
To jest tanie.
Ty, to my dawali?
15.
Nie, bo to jest ręcznik. 8 koło nas.
Nie, za ten daliśmy 15.
Ale, bo mamy koc, to jest ręcznik. Zobacz, to jest ręcznik, to jest wąskie.
A no.
No.
Chcę koc.
Kolejny sklepik przed nami i wszędzie jest to samo. Ale to już ceny w kubkach. Już po 10. Czyli mamy droższy sklep. O! Tu 3 euro.
Nie.
2.
To jest zdrowe.
A tu no, 4,49 za 2 wyżej są.
O.
O!
Ojej. Ożeż. Ile to? 43,50, ale piękne.
Co to jest takie gigantyczne?
Wariatka. <laughs> Szalona, kochana. A, to są 10 euro bóle. Tu już jest w ogóle wszystko i nic. O, ładne.
Mama, zobacz, jakie to duże.
Wow.
To jest.
Patrz, patrz, masz puste pudełko. O, chcesz sobie kupić puste pudełko?
Nie.
No.
Mam już trzy. Cztery.
O. Orzesz.
Jak się pytam. Jak się pytam.
Ojej.
Ej.
Z takimi myszkami, ale ta cukierniczka, nie ta, ale to. Thank you. <laughs> Bardzo dobra cena tych klamerek, euro 90. To jest dobra cena, nie, Nadia? O, tu są ręczniki za 6,50. Ten jest ładny. 8,90, dobre ceny. Nadia? To jest 14,90. O, tak, to jest koc i to jest 15 euro, Nadia.
O,
No. I tu masz Różowy kolor.
różowy.
Tu jeszcze sobie
No to nie wiem, co sobie kupić, czy nie. Nie.
15,90, Nadia, bez 10 centów. Ładnie jest tego na łóżko. Ale ten wczoraj widziałam, jak oni mieli rozłożony na plaży, bardzo ładnie wyglądał.
I szybko się czepia z niego piasek.
Tak?
No. Wiem, bo widziałam. Znaczy,
Oczywiście ładnie i to trzeba przy... Ej, a tu jest coś po piątce. A no, 8,90 pisze. Takie 5. Aha, bo to na każdym ręczniku, no, po piątce.
Boże, a z tym co jest nie tak?
No to jest Stitch Robot.
Stroje kąpielowe. Idę zobaczyć tutaj. 50.
Nie lubię różowego.
Fajne są do opalania. A ten akurat nie po. Czekaj, tu. Los. No idź tutaj.
Ała. Ej, do tyłu to nie idzie. Bo ja złapię to.
Nie złapię teraz, co ty robisz?
No to chcę tego!
Ten z góry coś źle przesunęła, Nadia.
Ale ja mam jeszcze dwie.
Dobrze, ale źle przesunęłaś, Nadia. Weź się słuchaj. Nie widzisz?
Ja chciałam do tyłu. A to nie idzie bardziej do tyłu.
Da się, da. Idź w bok.
Co jest?
Do tyłu. Bardziej w bok. Bok. Trochę do tyłu. Trochę do tyłu. Trochę w bok, w tą stronę.
Już? Mam jeszcze jedną próbę. Mama, masz 2 euro, szybciej. Szybciej.
Musisz iść tu. Ale trochę do tyłu.
Czekaj. Już? Czekaj.
Patrz dobrze, trochę do tyłu.
Nie.
Nie. Do tyłu trochę, Nadia.
Nie wiem. No, masz 2 euro.
Już nie. Jakie ładne to są sweterki. Ale jaki przyjemny jest w dotyku.
Złapałam maskę.
A tutaj?
Ale teraz już nie będzie tak.
A ten jest z tyłu. Jest taki?
Prawda, mama, że złapałam maskotkę?
Tak.
Ale puściło, niestety.
No, puściło. No. Te na guziczki zaraz, to są na guziki? Nie, właśnie to są fajniejsze.
Ej, no guziki.
No. Też?
Jestem za tobą, mama. Ała. Ej, ten chłopiec ma podobny głos do Lili.
Słyszę, mama, no to ja już myślę, że to Lika. To tu.
Co jest? Ciekawe majteczki, ale jest taki dziwny gatunek materiału. One są po 9,90. Ale dziwne. Bo to są pąki minus 50. 19,90.
No 39 to Ale nie, to.
No 39.
A to?
Ja widziałam, Nadia, taką dużą w tym kolorze, co ci się podoba. To jest, Nadia, ta sama, tylko ona jest niewypchana. Ja z przodu widziałam tańsze, tam za 26 gdzieś, Nadia, widziałam, wiesz?
O. Za 20.
Smoczka ktoś zgubił. Wiecznie pełno smoczków jest.
Mamy na ławkę.
No, daj gdzieś tam, no. Są sukieneczki, koszuleczki. Śmieci tu leżą. O, taki stopek to by mi się do domu przydał. <laughs> Wiatraczki. Widzisz, Nadia, tu paletki 9,90 kosztują. Tutaj w ogóle cena za piłkę. Jezus, jak to drogo jest. Ach, bo to jest ten sklep. I tu jest drogo.
A to jest oryginalna torebka chyba.
Pop Mart?
No.
Nie wiem.
U nas
No raczej wątpię, że tu kupisz oryginalne coś na takim bazarku. Co ty, Nadia?
Tata zamówił z Chin Secret Labubu szarego.
Tak.
To jest niemożliwe. Idzie do nas do. Gdzie ja wchodzę?
Mhm. Pocztówki. Dobra. Wszystko się odbija od tych szyb. Ale tutaj dziwne, bo tutaj nigdzie cen nie ma.
Fajny.
To mi się podoba, że tyle nie.
Ten kufereczek jak... O, fajna jest.
A to co to?
Aha, bo to jest to tak.
Oj, to
Przód, tył. To jest też fajna. Tylko szkoda, że nigdzie cen nie ma. Serio? Nie wiem. Tu jest. O, Nadia!
Co?
Popatrz, jaka słodka. Tylko że tutaj cen nigdzie nie ma. Mogę wiedzieć, ile co kosztuje.
Nie.
Szkoda.
Tu jest cena.
Ale ile?
70 albo 64, tu są ceny.
Aha, tu będzie. Czekaj.
Ale drogo.
70 euro.
Taka mała. Ale fajna.
Ale fajna, nie?
No. Tutaj labubu przypiąć.
Czyli dobra, tutaj są ceny. Okej, to jest tak właśnie, że ja nie widzę. 84. Tutaj też takie ładne, fajne, patrz, jakie ładne klapeczki.
Mama, ale to tak wygląda. No.
Śliczne. Tu jeszcze w takim kolorze, Nadia, nie chcesz sobie klapków kupić?
Po co mi takie
Patrz, jakie piękne. Będziesz wyższa.
Mama nie.
O!
Ja tu patrzę, żeby mieć drobne na automat.
Ty jesteś hazardzistka.
No, złapałam maskotkę. Idzie, idzie.
No, normalne. Oj, ta też jest fajna.
A pani złapała. A pani złapała maskotkę i się zablokowała. Co nie?
Ceny? Kosmos.
A pani złapała taki plecaczek.